Cześć, witam serdecznie moich widzów. Dzisiaj zajmiemy się połączeniem w sieć dekoderów satelitarnych multiroom. Należy je połączyć tak, aby one wzajemnie się widziały, ponieważ nie będzie to wszystko inaczej funkcjonować. Mamy tu kilka dekoderów starszej generacji, dekoder matka z nagrywarką, jak również dekoder bez nagrywarki. Po lewej stronie mamy dekoder matkę nowszej generacji oraz dwa dekodery, które będą stanowiły zestawienie multiroom. Zajmiemy się przede wszystkim połączeniem elementów sieci. Połączymy sieć albo przez Wi-Fi, o ile sprzęt posiada taką funkcję, lub możemy połączyć w sieć poprzez połączenie kablowe przy pomocy kabla R J czterdzieści pięć złączek tych komputerowych. Jest to zwykły kabel bez przeplotu. Przy pomocy tego kabla będziemy w stanie połączyć te nasze zestawienie dekoderów w sieć domową. Jak już wspomniałem wcześniej, jest to niezbędne do prawidłowej pracy w systemie multiroom, jak również do połączenia dekoderów w sieć do internetu. Żeby to wszystko nam zafunkcjonowało, zacznę może od systemu bardzo prostego, czyli połączenia w sieć przy pomocy sygnału Wi-Fi. Przykładowy router T P-Link może być dowolny, inny. Chciałem uwagę zwrócić, że tu są z tyłu porty. Każdy router w zależności od marki i konstrukcji ma tych portów kilka. Ważne jest, żeby nie pomylić portów. To znaczy tak, te żółte porty to są sieci wewnętrznej, domowej. Tu w moim przypadku jest tych portów cztery. Ten niebieski jest sieci zewnętrznej, którym dostarcza nam sygnał dostawca internetu. Spotkacie się, że routery mogą być tak oznakowane, że wszystkie porty są w jednym kolorze, czyli nie ma wyróżnienia kolorystycznego. Ale są one opisane i pamiętajcie, że W A N jest to sieć zewnętrzna, do której tych złączek w sieci domowej nie podłączamy.
W trakcie omawiania routera warto jeszcze nadmienić, że istnieje taka funkcja jak automatyczna konfiguracja przy użyciu przycisku W P S. Jest to przycisk, który przyspiesza konfigurację routera z urządzeniami, które znajdują się w pomieszczeniach w naszym mieszkaniu. Przy użyciu tego przycisku konfiguracja urządzeń jest szybsza i łatwiejsza.
Jeżeli mamy ochotę mieć więcej odbiorników, a taka możliwość istnieje, natomiast powtarzam, że każdy dekoder musi być widoczny w sieci dla tego właśnie urządzenia typu master, tej matki. Jeżeli nie ma tego połączenia, macie problem z odbiorem telewizji satelitarnej, ponieważ
Dekodery niepołączone sieciowo nie zaktualizują się automatycznie. Ja może teraz przejdę do ustawienia sieciowego. Pokażę krok po kroku, jak te czynności wykonać. W pierwszej kolejności włączamy router do sieci, uruchamiamy w nim funkcję Wi-Fi. Następnie uruchamiamy dekoder satelitarny i przechodzimy do jego funkcji menu i po kolei wykonujemy ustawienie sieci, połączenie przewodowe Wi-Fi. Dekoder wyszukuje nasz router. Gdy już będzie router wyszukany, następnie wpisujemy hasło do naszego routera przy pomocy konsoli i pilota załączonego w dekoderze. Warto jeszcze przypomnieć, żeby w routerze była ustawiona automatyczna adresacja D H C P. Przyspieszy ona nam ustawienia sieciowe. Po wpisaniu hasła akceptujemy, wciskamy kontynuuj, czekamy, aż dekoder połączy się z routerem. Następnie wykonujemy polecenia, które wyświetlają się nam na ekranie. I jak widać, już dekoder kończy swoją konfigurację. Możemy cieszyć się połączeniem z routerem. I takie czynności konfiguracyjne wykonujemy oddzielnie na każdym dekoderze satelitarnym. A teraz pokażę Wam, jak połączyć dwa dekodery jednym przewodem sieciowym.
Jeżeli chcemy ustawić sieć między dekoderem jednym a drugim, a któryś z nich nie posiada na przykład funkcji Wi-Fi, możemy to wykonać w bardzo prosty sposób, łącząc je za pomocą jednego kabla, bez tych właśnie urządzeń, które pokazywałem wcześniej. I one będą niepotrzebne, no chyba że chcemy mieć dostęp do internetu, o którym wcześniej mówiłem. Wystarczy połączyć
dwa dekodery jednym przewodem sieciowym.
To są gniazda antenowe. Nas interesuje konkretnie to gniazdo Ethernet do połączenia sieci wewnętrznej lub sieci internetowej. Podobnie wygląda to w dekoderze innego typu, który pracuje w tej samej platformie i również z tyłu widać gniazdo Ethernet na taką samą złączkę jak w dekoderze, który pokazywałem przed chwilą. Przy pomocy tych gniazd, które pokazałem, łączymy w sieć
nasze dekodery.
W celu ustawienia sieci przy pomocy jednego przewodu wybieramy opcję menu, narzędzia, ustawienia sieci, połączenia przewodowe.
Na drugim dekoderze wykonujemy te same czynności co poprzednio. Sieć, stan połączenia, jak widać, brak połączenia. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Włączamy przewód do dekodera. Już jest załączony. Drugi jego koniec do dekodera, który jest obok. Czyli jak widać, jest to połączenie przy pomocy jednego przewodu, który przebiega od tego dekodera matki, master, do dekodera, który jest jako używany multiroom. Wracam do połączenia przewodowego. Wymuszę mu konfigurację automatyczną. Jeżeli router master nie ustanowi połączenia automatycznego sieciowego, należy je skonfigurować ręcznie w następujący sposób. Dla przykładu sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, zero, sto. Przechodzimy dalej. Maska dwa pięć pięć, dwa pięć pięć, dwa pięć pięć, zero. Brama sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, zero i na końcu jedynka. D N S-y nie są nam potrzebne w połączeniu kabel dekoder dekoder. Zatwierdzamy. Dajmy jeszcze test. W drugim dekoderze ustawiam podobnie sieć, z tym, że w tym miejscu dajemy jedną cyferkę więcej. Dla przykładu, żeby było sto jeden, żeby te numeracje nie były takie same. Czyli wykonujemy te same czynności, dając cyfrę jedną wyżej. I zaczynamy. sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, zero, sto jeden. Przechodzimy niżej, wpisujemy maskę podsieci, taką samą jak poprzednio, dwa pięć pięć, dwa pięć pięć, dwa pięć pięć, zero. Przechodzimy niżej, wpisujemy bramę sieciową sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, zero i na końcu jedynkę. Zatwierdzamy. Przechodzimy do testu. Sieć została skonfigurowana, oczywiście nie ma połączenia z internetem, bo takiego nie posiadamy w tej chwili, ale wystarczy nam to do pracy. To znaczy wszystko jest tak samo ustawione, różni się tylko tą górną cyfrą. Przy jednym dekoderze jest sto, to jest dekoder matka, i drugi dekoder w multiroomie ma końcówkę sto jeden. Tak skonfigurowana sieć wystarczy nam do pracy między dwoma urządzeniami.
Za chwilę przejdę do ustawienia dekoderów tych widocznych po lewej stronie.
Zobaczmy jeszcze, jak są umieszczone gniazda z tyłu obudowy.
Jeżeli mamy połączenie sieci przy pomocy jednego kabla, czyli dekoder-dekoder, to należy skonfigurować sieć ręcznie. Wracam do połączenia. Zaraz pokażę jeszcze raz na przykładzie poprzednich dekoderów, jak wykonujemy w tych nowszych dekoderach zupełnie tak samo. Czyli dla przykładu sto dziewięćdziesiąt dwa, kropeczka jest tu w tym miejscu, pod tym klawiszem, żeby nie szukać, pokazuję tu.
Dalsza część ustawień jest taka sama jak w poprzednich dekoderach, więc żeby nie przedłużać filmu, może pominię te czynności, dlatego załączę w tabelach po prawej stronie ekranu przykładowe parametry. A teraz zademonstruję transmitery do przesyłania sygnału informatycznego w sieciach energetycznych,
gdzie nie ma instalacji okablowania, gdzie nie ma po prostu możliwości połączenia fizycznie z przewodem i zasięg Wi-Fi na przykład nam nie, nie sięga lub urządzenie nie posiada Jest tylko możliwość połączenia poprzez sieć energetyczną.
opcji Wi-Fi.
Są to dwa urządzenia, które łączą
nasze dekodery satelitarne za pomocą przewodów energetycznych
w sieć poszczególne nasze modele sprzętu. Jedną część wkładamy do gniazdka, kabelek z dołu do urządzenia i drugi wkładamy do naszego, powiedzmy, dekodera. O, w ten sposób, tak? Czyli mamy połączenie dekoder, przewód, transmiter sieciowy, który przesyła nam poprzez sieć energetyczną sygnał do kolejnego urządzenia. Zasięg tych urządzeń jest zależny od parametrów producenta, który podaje, a to jest w granicach dwieście do trzystu metrów w sieci energetycznej. Fajna rzecz, fajny gadżet, nie trzeba kabli ciągnąć, wystarczy po prostu połączyć, tak pokazałem, dekoder przewodem, połączyć w transmiter i następnie taką samą operację wykonać w drugim urządzeniu. Czyli również znowu załączamy przewód, bierzemy drugi dekoder, łączymy go do portu i mamy dwie pary, że jedna jest tu, powiedzmy, a druga jest obok. I teraz w zależności od naszej sieci energetycznej i potrzeb możemy to urządzenie rozsunąć na odległość, którą wcześniej wymieniłem.
Uwierzcie mi, że to działa i przesył sygnału dosyć jest przyzwoity, tylko należy to sparować poprzez przyciski, które są umieszczone na dole urządzenia, ale to oczywiście nam już wszystko objaśni instrukcja, w zależności jaki model tych transmiterów sieciowych zakupicie. Jak się sami zorientujecie, na rynku jest trochę tych elementów sieciowych. Możecie wybrać według marki i własnego uznania. To jest przykład, który osobiście testowałem, sprawdzałem, sprawdza się, polecam. Ja może zademonstruję jeszcze, jak to wygląda w praktyce, czyli powtarzam, mamy już połączony nasz dekoder kablem skrętki z gniazdem R J czterdzieści pięć do gniazda w transmiterze. Wkładamy go do listwy zasilającej. W kolejnym kroku wykonujemy tą samą operację z drugim transmiterem, który połączony jest do dekodera w innym pomieszczeniu. Transmiter ten wkładamy do gniazdka dwieście trzydzieści woltów, linkowanie, czyli jak gdyby wykorzystujemy kabel energetyczny zamiast kabla sieciowego. Ułatwia to nam połączenie, jak już wspomniałem, urządzeń tam, gdzie nie ma sieci okablowania komputerowego. Widać diody, które sygnalizują nam połączenie. Z chwilą wyjęcia przewodu lampka informująca o działaniu. Ciągnąłem, zgasła, włączyłem, zapaliła się. I taka sama sytuacja występuje na dekoderze, który jest obok. Po wyjęciu złączki z urządzenia dioda automatycznie gaśnie. Zaświeciła się. Czyli świadczy to o tym, że jest połączone prawidłowo i transfer przebiega zgodnie z założeniami. Kolejny sposób połączenia. Możemy użyć dowolnego switcha. Nieistotna jest marka. Istotne jest, żeby miał tyle portów, żeby wystarczyło nam do własnych potrzeb. Służy jako takie skrzyżowanie, które rozgałęzia sygnał na poszczególne urządzenia. Jeżeli mamy więcej niż jeden dekoder, nie ma problemu. Pomagamy sobie przy pomocy switcha. Załączony switch wykonał test i wygląda to następująco. Kabel z dekodera matki przełączamy na switcha. Niech to będzie port o numerze jeden. Jak widać, zalinkował już. Następnie drugi kabel z dekodera po prawej stronie przełączamy w drugi port. Zalinkował. Z kolejnego portu Dekodera, który jest umieszczony w środku, również do switcha. I w ten sposób mamy zbudowaną sieć, sieć wewnętrzną, która jest niepołączona z internetem. Jest to nam powinno wystarczyć do tego, żeby się wszystkie dekodery widziały w sieci, żeby można było funkcjonować w systemie multiroom. Pokażę jeszcze Wam, jak połączyć te dekodery przy pomocy routera domowego. Oczywiście zakładamy, że router ten nie ma połączenia, nie ma funkcji Wi-Fi. Pokażę połączenie kablowe. Ja to może wszystko rozłączę. Podłączę teraz router do sieci zasilającej. Włączamy włącznik. Połączymy wszystkie trzy urządzenia. Port jeden, port dwa i port trzy. Mamy wszystkie urządzenia połączone
Do routera. Pokażę Wam, jak połączyć dekodery. Warto przypomnieć, że router może pełnić tak zwaną funkcję switcha. Nie musi on mieć na przykład połączenia Wi-Fi. Właśnie to teraz zdemontujemy. Ważne jest, żeby router miał włączoną funkcję adresacji automatycznej D H C P. Jak już wspomniałem wcześniej, ułatwi ona nam szybsze połączenie dekoderów.
Natomiast on może pełnić funkcję tego switcha, co pokazałem przed chwilą, lub może nam dostarczać internet, jeżeli on jest połączony z siecią internetową zewnętrzną.
Tą część konfiguracji postaram się omówić skrótowo, ponieważ jest bardzo podobna do tych, które pokazywałem wcześniej.
Jeżeli mamy adresację automatyczną w routerze załączoną, możemy przestawić dekodery, te wszystkie trzy, na automatyczne wyszukiwanie adresu. I zaraz Wam to pokażę.
W przypadku ustawienia D H C P na routerze, czyli adresacji automatycznej, nie musimy już tutaj kombinować, tak jak pokazałem poprzednio, z ręcznym ustawieniem, tylko wystarczy ustawić konfigurację automatyczną, ponieważ router, router ten tutaj sam zaadresuje nam według własnej adresacji automatycznej. Ja pokażę, jak to zrobić. Wchodzimy w menu, ustawienie sieci, połączenia przewodowe, bo wykorzystujemy przewody, które są tutaj widoczne. Konfiguracja automatyczna, żeby on nam, ten właśnie router, zaadresował wszystkie poszczególne dekodery. Oczywiście ustawiamy teraz ten pierwszy dekoder, czyli master, matkę, ten najważniejszy. Oczywiście nie znajdzie nam internetu, bo jest w tej chwili niepodłączony do internetu.
Jak widać, sieć jest skonfigurowana, ale nie ma internetu, bo takie było założenie, że w tej chwili nie podłączamy internetu. Dajemy OK, tak, zgadzamy się z tym. Przechodzimy do dekodera, który jest obok i ustawimy podobnie jak w tym pierwszym. Czyli ustawienie sieci. Musimy zmienić ustawienie przy pomocy przycisku pilot, ten tutaj. Przechodzimy na połączenie przewodowe. Konfiguracja automatyczna. I ustawienie mamy już zakończone. Dekoder przydzielił nam adresację sto cztery i wszystko się zgadza. To są ustawienia routera. Możemy mieć tą konfigurację zakończoną. W kolejnym wykonujemy taką samą konfigurację, jak pokazywałem przed chwilą. Na tym kończę. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film był pomocny. Subskrybujcie, łapka w górę. Dziękuję. Cześć.